Karany za jazdę po pijanemu, oszustwa i narkotyki. Jest list gończy za sprawcą wypadku na Trasie Łazienkowskiej. W tej sprawie zatrzymano trzy osoby. Ostatni z podejrzanych, Łukasz Żak, którego widzą Państwo na swoich ekranach. Ten mężczyzna jest poszukiwany. Michał Gołębiowski już teraz z nami. Michale, co o nim wiadomo? Co o Łukaszu Żaku wiadomo?
To dokładnie Łukasz Tomasz Żak, lat dwadzieścia sześć, zamieszkały w Warszawie. Tak informuje policja i jego wizerunek, tak jak powiedziałaś. Macie Państwo na swoich ekranach i pewnie podczas tej relacji jeszcze będziecie tę twarz widzieć. To człowiek, któremu prokuratura zarzuca spowodowanie wypadku śmiertelnego w związku z kierowaniem pojazdu mechanicznego, mówiąc wprost samochodu, z zakazem prowadzenia i ucieczka z miejsca wypadku, co jak rozmawiałem tutaj na miejscu z prokuratorem, jest równoznaczne z możliwością, że był pod wpływem narkotyków lub alkoholu. Za to grozi nawet dwanaście lat więzienia, ale to nie jedyna osoba, która w związku z wypadkiem, który miał miejsce z soboty na niedzielę w Warszawie, miała miejsce. Są także trzy inne zatrzymane osoby i to też jest na wielu poziomach tak naprawdę bulwersujące w tej całej sprawie. Mowa o Mikołaju N, Macieju O oraz Damianie J, którzy byli w jednym samochodzie razem z Łukaszem Tomaszem Żakiem. Im zarzuca się poplecznictwo oraz mataczenie podczas tego wypadku, a także nieudzielenie pomocy, nieudzielenie pomocy podczas tego wypadku. Zresztą posłuchajmy, jak sama prokuratura w tej sprawie się wypowiadała.
W tej sprawie prokuratorzy i policja spotkali się z wyjątkowym, bezwzględnym mataczeniem i poplecznictwem, które zmierzało do niezidentyfikowania sprawcy, a potem utrudnienia jego zatrzymania. To jest, proszę Państwa, ewenement, jeśli chodzi o postępowania, z którymi się spotykali prokuratorzy na terenie Warszawy w ciągu ostatnich naprawdę lat. To była zorganizowana akcja osób, które zdawały sobie sprawę, że osoba, która kierowała tym pojazdem, nie powinna nim kierować, że osoba, która kierowała tym pojazdem, nie może się oddalić, a była wręcz zachęcana do tego, by się oddalić z miejsca zdarzenia, gdyż zdawano sobie sprawę z tego, w jakich okolicznościach doszło do tego zdarzenia.
To wróćmy jeszcze, Michale, do tego zdarzenia, o którym mówił prokurator. Co dokładnie wydarzyło się na Trasie Łazienkowskiej?
To miało miejsce z soboty na niedzielę na nitce, na tej szosie od strony centrum do Pragi, jadący z ogromną prędkością. Na razie jeszcze prokuratura nie mówi dokładnie z jaką prędkością Volkswagen wjechał w tył Forda, w którym jechała czteroosobowa rodzina. W wyniku tego zdarzenia, tego zderzenia, które też widzimy na filmiku, który od weekendu właściwie funkcjonuje także w przestrzeni publicznej, zginął trzydziestosiedmioletni mężczyzna, ojciec tej rodziny. Także została raniona kobieta, która jechała w tym białym Volkswagenie. Ona w stanie ciężkim również trafiła do szpitala. Wiemy to, co już mówiłaś wcześniej, że ten mężczyzna, który potem uciekł z miejsca wypadku, a więc jeszcze raz powtórzę, Łukasz Tomasz Żak wcześniej był poszukiwany. Poszukiwany był między innymi za jazdę pod wpływem alkoholu, za jazdę bez uprawnień, oszustwa, posiadanie narkotyków i zakaz właśnie był wobec niego osądzony prowadzenia pojazdów. Jak to się stało, że mimo to wszystko ten mężczyzna był tego, tej nocy za kółkiem i doprowadził według prokuratury do tego wypadku? O to będziemy pytali później. Prokuratura na razie mówi, że oprócz listu gończego nie wyklucza także da- dalszych postępowań, jak chociażby wystąpienie o europejski nakaz aresztowania czy czerwoną notę Interpolu, która jest prostszym, też szybszym sposobem na jego schwytanie. To jest, jeszcze raz powtarzam, Łukasz Tomasz Żak, to jest jego, to jest jego wizerunek, a każda osoba, która mogła widzieć taką osobę, bądź mogła pomóc policji, niech zadzwoni na chociażby numer sto dwanaście.